Panie starosto, szanowni państwo, usłyszałem słowa, które wypowiedziała pani dyrektor, nowo panująca dyrektor spółki Szpitale Polskie, że już się odbywają badania związane z tym projektem onkologicznym. Miało być tak ładnie, a wyszło jak zwykle. Miało być wspaniale, a wyszło znowu byle jak. Dlatego, że miały być powiadomiani, pacjenci do skorzystania mieli być powiadamiani przez POZ-y, przez ośrodki pomocy społecznej. Ja z racji osobistego zainteresowania śledzę taka możliwość zapisania się na takie badania i do tej pory do mnie taka informacja nie dotarła, a już słyszę, że pacjenci są, że tak powiem, wytypowani i badani. Dziękuję bardzo.
Czy pani dyrektor, a pan starosta, bardzo proszę.
Znaczy właśnie, ja tu chciałem poprosić panią starostę, panią dyrektor, żeby odpowiedziała na to pytanie, natomiast ja chciałem tylko uzupełnić, że na pewno będą wszyscy mieszkańcy mieli jednakowy dostęp do tych świadczeń. To że pani dyrektor, ale pani dyrektor wyjaśni o jakich badaniach, bo ja też tak słyszałem, natomiast pani powie o działaniach, jakie zostaną podjęte w
Tak,
Ja powiem
celu
bo to jest popełnienie
już.
poinformowania
pomyłki.
Tak, już odpowiem.
pacjentów z całego terenu powiatu sztumskiego o możliwości wypełnienia tych ankiet.
Już odpowiadam, skąd ten pośpiech. To nie jest tak, że Państwo nie zostajecie poinformowani. Jesteśmy zobligowani już w miesiącu kwietniu do wykonania pewnej ilości badań, tak? Mamy ankiety przygotowane już wcześniej. Te ankiety, że tak powiem, są rozpropagowane wśród naszych, znaczy stacjonują w izbie przyjęć i w poradniach specjalistycznych naszego szpitala, bo tam mamy jakby najszybszy dostęp, tak? One będą rozpropagowane, tak jak mówił Pan tutaj w innych ościennych ośrodkach i w gminach, i w POZ-ach. Jakby staramy się dotrzeć do wszystkich Państwa, tylko mówię, z racji tego, że jesteśmy zobligowani do tego, że w kwietniu już część tych badań mamy wykonać, tak, to żeby nie tracić czasu, jak mamy podwykonawców, mamy już wszystkie materiały zgromadzone, to staramy się to wykorzystać, tak? A w międzyczasie nagłaśniamy sprawę, też współpracujemy i będziemy to ogłaszać w mediach. Także ja uważam, że do wszystkich do Państwa zdążymy dotrzeć, tak? Zresztą proszę się nie obawiać, bo mamy na to jakby rok czasu i duża ilość jest tych pacjentów, także my jakby, no, wydaje mi się, że mamy czas, tu tylko ten kwiecień nas tak bardzo...
Bardzo. Po prostu to grupa startowa musiała ruszyć.
Tak, musiała szybko ruszyć, tak.
Bardzo proszę, panie starosto.
Ja chciałbym tutaj uzupełnić, jak powiedział pani dyrektor, że jest strona internetowa tego programu i tam już można uprzeć nowotwór i można z tej strony www.uprzedźnowotwór.
.pl. Dziękuję za podpowiedź, ja zawsze z Google korzystam i dlatego nie mam tego adresu tak zapamiętanego. Natomiast jest tam, można pobrać ankietę, to też jak gdyby możliwość ta elektroniczna istnieje. Ja chciałem jeszcze uzupełnić, że myślę, że to się uda, bo zawsze w tego typu sytuacjach dochodziliśmy do porozumienia z Kościołem rzymskokatolickim i myślę, że księża nam pomogą i rozpropagują te badania z AMO, żeby jak największa informacja dotarła do jak największej ilości potencjalnych odbiorców.
I też ogłosili to w parafii.
Ale na
Dziękuję.
Dodam w Izbie Przyjęć u nas w szpitalu i w poradni specjalistycznej.
obecną chwilę gdzie tę ankietę można uzyskać?
Ja chciałabym dodać jeszcze tutaj na marginesie, że jakby program kwalifikacji tego pacjenta no jest wydłużony też w czasie, bo tak, pacjent musi wypełnić ankietę, tak, musi ją złożyć do stosownego miejsca, my musimy tą ankietę zweryfikować, zakwalifikować pacjenta, ułożyć go w harmonogramie badań, tak, żeby on jakby dostosować też do możliwości i potrzeb tego pacjenta i do naszych możliwości, żeby to wszystko w czasie zgrać, żeby on w tym dniu, w danej godzinie mógł się zgłosić na badanie, tak? Do pewnych badań pacjent musi być przygotowany, do jednych musi być na czczo, do innych nie. Także to wymaga jakby rozłożenia w czasie, to przygotowanie tego pacjenta do badania.
Bardzo proszę, pan starosta.
Ja chciałbym tutaj jeszcze, koleżanki podpowiadają, że można już tą ankietę także uzyskać w biurze obsługi interesantów tutaj u nas, w Starostwie Powiatowym, też tą ankietę zostawić, a tak bym zaapelował, żeby z ocenami poczekać do końca trwania projektu, bo wtedy może się okazać, że pewien pesymizm byłby przedwczesny.
Ale ja, proszę Państwa, myślę, że dyskusja, którą wywołał kolega Butkiewicz, jest bardzo ważna, dlatego że my się też dowiedzieliśmy, w jaki sposób mamy postępować i też będziemy mogli mieszkańców powiatu odpowiednio informować i przekierowywać. Ja też takie kilka ankiet wezmę, dlatego że jeżeli przychodzą mieszkańcy, to po prostu można je od razu udostępniać i do Państwa kierować. Dla mnie ta wiedza tutaj przekazana naprawdę jest ważna, dlatego że wiem, jak mam się w takich sytuacjach zachować, a projekt cieszy się dużym zainteresowaniem i myślę, że wiele osób jeszcze nie tylko mnie, ale również i Państwa będzie się o niego dopytywało w szczegółach. Także dziękuję bardzo.